Jaka była wasza pierwsza reakcja, gdy zobaczyliście tego maluszka, którego Oliwia dziewięć miesięcy nosiłaś pod sercem?
Ja już szczerze mówiąc, to były takie emocje, bo on też się urodził do wody, więc zobaczyliśmy go pod tą wodą, jak on tak wyciągał do nas rączki.
Czyli mieliście poród w basenie, tak?
No nie wiem, nie są w, w wannie.
W wannie, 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 ale w wodzie poród, więc to też no, nie planowaliśmy nawet, że tak będzie.
Mhm. Mhm.
Tak, bo to miało być tylko jako środek uśmierzający ból. No a tak wyszło, że ta akcja tak szybko postąpiła, że już tam urodziłam.
Mhm.
I no niesamowite uczucie. Ja do dzisiaj, bo, bo mamy taki krótki fragment już z tego momentu, kiedy już go zobaczyliśmy pierwszy raz, takie nagranie, to ja do dzisiaj jak to oglądam, to mam zawsze łzy w oczach z wzruszenia, bo to był naprawdę no, niesamowity moment. Nie da się tego w zasadzie opisać żadnymi słowami.
Łukasz, twoje uczucia?
Moje uczucia, no nie do opisania. No, byłem niesamowicie skupiony na tym wszystkim, co tam się działo, no, wyłączyłem się na wszystko inne. I tak jak też na początku myślałem, że nie wiem, że jak trochę krwi albo coś, że po prostu, że będzie na mnie działać, no zemdleję słabo, bo nie lubię ogólnie krwi, tak no po prostu wyłączyłem się na wszelkie takie bodźce, no i nie wiem, naprawdę no czułem się, że nawet sam mógł odebrać ten poród w pewnym momencie, że dałbym radę bez problemu.
Że zemdleję. Bo tak adrenalina skoczyła.
No i, i naprawdę no, przeciąłem też sam pępowinę, co też dla mnie na początku było niewyobrażalne, po prostu, że takie coś jestem w stanie zrobić. Tak bez problemu najmniejszego, no słowa nie do opisania, no bardzo wpłynął na mnie ten poród. No i cieszę się, że mogłem być przy nim, bo naprawdę jest to niesamowite przeżycie.